dziesiątego grudnia mamy Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka. I tramwaj, który pojedzie dziesiątego grudnia, to będzie tramwaj praw człowieka. Przesłaniem, celem, tym, co chcemy pokazać mieszkańcom, jest to, że prawa wszystkich ludzi są kluczowe, ważne, ważne dla mieszkańców Krakowa, ważne dla samorządu. Chcemy, aby w tym tramwaju pojechały organizacje pozarządowe, które działają na rzecz praw człowieka. Między innymi Amnesty International. Chcemy też, aby pojechały organizacje, które działają na rzecz osób z niepełnosprawnościami, na rzecz seniorów, ale także organizacje, które działają w obszarze przeciwdziałania przemocy w rodzinie, również organizacje, które działają na rzecz poprawy sytuacji dzieci w, w Polsce. Zatem naprawdę bardzo dużo organizacji, bardzo ciekawy program, można wejść, porozmawiać, zobaczyć, co te organizacje mają nam do powiedzenia. Będziemy mieć też właśnie kącik dla dzieci. Współpracujemy tutaj z Krakowskim Biurem Festiwalowym, dzięki któremu taki kącik będzie udostępniony. Zatem rodzic może przyjść, z dzieckiem usiąść, pomalować, posłuchać fajnej muzyki. Będzie można też napisać list właśnie w ramach Amnesty International. Będzie można porozmawiać w ramach żywej biblioteki z bardzo ciekawymi osobami, między innymi z organizacją, która działa na rzecz Ukraińców mieszkających w Krakowie, zobaczyć z jak, jak ich perspektywę, jeżeli chodzi o miejsce, jakim jest Kraków. Będzie można również porozmawiać z osobami innego wyznania, które chciałyby też opowiedzieć o swojej perspektywie i o tym, jak bardzo Kraków się im podoba. Zatem, szanowni państwo, to jest taki dzień i takie wydarzenie, które ma połączyć mieszkańców, ma raz jeszcze przypomnieć o tym, że prawa człowieka powinny być respektowane zawsze i wszędzie, przeciwdziałać wykluczeniu, przeciwdziałać dyskryminacji i przede wszystkim nieść radość. I takie jest przesłanie.